Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w nowym starym domu i pomimo, że nasz dom absolutnie nie jest loftowy, bardziej pałacowy, to mamy w budynkach gospodarczych i w piwnicy dużo elementów właśnie w tym stylu. I dzisiaj na Wasze życzenie chcielibyśmy powiedzieć parę słów na temat instalacji natynkowej i przedstawimy Wam wszystko po kolei, gdzie możecie znaleźć dane rzeczy, o czym warto pamiętać, jakie są rodzaje, a wszystko pokażemy na kilku powierzchniach, bo mamy tutaj instalację i na kamieniu, i na cegle, i na tynku surowym, i też na tynku takim już wykończonym, także zapraszam Was na dzisiejszy film. Mi w udziale przypadło pokazanie Wam instalacji na cegle. Tu widzicie, mamy i kinkiety natynkowe, cała instalacja jest na takie złączki. My to kupujemy na Allegro, ale to dokładnie Wam wszystko Norbert powie, jakie są rodzaje, gdzie to można dostać, ile mniej więcej to kosztuje. Trudnością w cegle jest to, że widzicie, raz jest mocowana w cegle, raz jest w fudze. I to nie zawsze może być takie łatwe, żeby te rozstawy były takie jak trzeba. Puszki, to jest w ogóle ciekawa rzecz. Puszki to są zwykłe takie garażówki i one tak naprawdę najbardziej się sprawdzają. Oczywiście można się pokusić i poszukać puszek starych bakielitowych, ale są obecnie bardzo drogie, ciężko dostępne. Chyba Chińczycy robią jakieś takie zamienniki, więc jak się dobrze poszpera, pewnie znajdzie się coś fajniejszego, ale wydaje mi się, że ona całkiem nieźle wygląda. Tam macie na przykład dwie puszki obok siebie. I naprawdę to są takie zwykłe garażówy, takie wiecie, takie chamskie garażówy, <laughs> ale wyglądają fajnie, one gdzieś grają w tym stylu, bo to wiecie, jak jest coś loftowego, to jest takie bardziej surowe, bo tu jednak nikt nie zwracał uwagi na to, żeby było takie wszystko idealne, chociaż my i tak staramy się to wykonywać. Widzicie, tata te łączenia robił w równych odstępach, a to nie było proste. Jesteśmy teraz w bawialni u dziewczynek. Tutaj mamy strukturę po prostu zwykłego zatartego tynku, co wygląda fajnie, bo dużo ludzi w ogóle robi specjalnie mikrocement, żeby uzyskać taki efekt, a u nas się sam uzyskał. Parę słów na temat kinkietów. I tu jest rzecz, którą trzeba przemyśleć, bo jeżeli mamy instalację natynkową, no to tak jak widzicie, tutaj ten dwuświetlny kinkiet oświetla nam kabel doprowadzający prąd do tego punktu świetlnego, więc musicie wiedzieć, czego chcecie. Czy on ma być tak oświetlony, czy ma iść przy suficie i być oświetlony od góry, czy ma iść bokiem i wtedy gdzieś mijać te tą smugę światła. Także to wszystko na etapie już rozprowadzania tej instalacji trzeba przemyśleć, jaki chcecie osiągnąć efekt. Mi się osobiście podoba. No Norbert czasami tak mówi, że może bokiem byłoby lepiej, ale to jest kwestia tego, co chcecie osiągnąć. Tutaj mamy już naszą instalację na kamieniu. Jeżeli robicie instalację natynkową właśnie na takim bardzo, bardzo nierównej powierzchni, no to trzeba się też zliczyć z tym, że to są różne odległości, to trochę faluje i wiruje, ale to ma taki urok. Tutaj nic nie będzie od linijki i to jest właśnie w tym fajne. Mamy tak, te same punkty świetlne, czyli oświetlenie góra-dół, a tutaj mamy doprowadzone gniazdka do przyszłego konsoli, telewizora. Może kiedyś się uda to tu, bo jesteśmy oczywiście w piwnicy nowego starego domu. Jesteśmy w ostatnim pomieszczeniu, gdzie wykorzystaliśmy instalację natynkową. Jest to ten pierwszy mały garaż. Mamy tutaj powierzchnię już wykończoną, to znaczy wykończoną, pomalowaną na biało, bardziej odznacza się niż na szarym tynku. I wiecie, my uwielbiamy wykorzystywać stare rzeczy, zresztą uwielbiamy też targi staroci i takie tam tematy. I tu mamy wykorzystany taki łącznik, on jest akurat do siły, którą mamy w tym garażu. Możemy sobie go sterować, nic nie wybuchło, widzicie, trochę jak w tych takich bajkach, to się taką <laughs> bajką przełącza. A teraz oddaję głos Norbertowi, który powie Wam dokładnie co, gdzie, jak, za ile i gdzie w ogóle zacząć poszukiwania elementów do instalacji natynkowej, takiej loftowej. Także pa!
Hej, ja powiem Wam trochę na temat najważniejszych elementów składowych tej instalacji. Zaczniemy od pierwszej najważniejszej rzeczy, czyli przewodów. Przewodów w zasadzie do takiej podstawowej instalacji natynkowej używamy dwóch rodzajów. Są to przewody, ogólnie jak takich przewodów szukać czarnych, to są po prostu przewody ziemne. I tutaj dobrze Wam radzę, unikajcie tych najtańszych przewodów chińskich, nawet jeśli kupujecie powiedzmy to na Allegro, to unikajcie tych najtańszych przewodów, raczej polecam kupować przewody polskie, dlatego że te chińskie mają tutaj tak słabą tą izolację, że są nawet trudne do obrabiania. I teraz potrzebujecie dwa rodzaje przewodów. Do instalacji oświetleniowej 3 razy 1,5, natomiast do gniazdek 3 razy 2,5, czyli po prostu cieńszy i grubszy przewód. Teraz druga bardzo ważna rzecz, uchwyty montażowe. My stosujemy takie oto proste, tutaj nawet już jest skołek, bo gdzieś nie pasował, został wyciągnięty. On składa się z dwóch takich elementów.
Czyli ten element, który mocuje się na ścianie i zapinka, którą później go zapinacie. Ten kołek oczywiście wchodzi w ścianę, ten element tak wygląda tutaj to zamontowane. Trzeba się starać, aby te odstępy w instalacji były po prostu równe, wtedy to najlepiej wygląda. Takie przewody na najpopularniejszym naszym portalu zakupowym są bardzo tanie, bo kosztują za 50 sztuk około 20 zł. Były nawet trochę tańsze, ale ostatnio podrożały, więc za 50 sztuk 20 zł. Następnie możecie stosować inne takie montażowe, te możecie stosować coś takiego.
Taka trytytka.
To jest taka trytytka po prostu. Według mnie ten wygląda o wiele bardziej estetycznie, ale czasem jeśli macie, nie wiem, więcej przewodów albo nie zależy Wam tak bardzo na estetyce, możecie zastosować coś takiego. Potem go tak zapinacie, wsuwacie go tutaj, o, i jego się tutaj teraz do wyrzucenia, tak? Zapina się jak na jaką grubość kabla Wam potrzeba. Według mnie te są o wiele bardziej estetyczne. Jeśli chcecie coś w takiej dużo bardziej eleganckiej formie, są takie uchwyty, tylko one wtedy mają tutaj takie okrągłe i one są bakielitowe. I one są, powiedzmy, też teraz są już chińskie odpowiedniki, takie bardziej ceramiczne, można poszukać. Natomiast to jest taki zdecydowanie, powiedzmy, najlepszy stosunek ceny do jakości, czyli jest to tanie, a wygląda dość fajnie. To znaczy, jeśli komuś zależy na większej estetyce i nie chce plastiku, to wtedy trzeba poszukać bakielitowego, ewentualnie takich retro starych, takich powiedzmy z ceramiki. Super wyglądają, ale są bardzo, bardzo drogie. Następny element, gniazdka i przełączniki. Jeśli zależy Wam na tym, żeby ta instalacja była jak najtańsza, można stosować takie czarne hermetyczne przełączniki. One używa się bardzo często w piwnicach, na strychach, typowo w takich powiedzmy użytkowych pomieszczeniach. Jeśli chcecie mieć coś lepszej jakości, kupujecie ceramiczne, również albo po prostu współczesne ceramiczne, albo używane bakielitowe. Pokażemy Wam, nie mam niestety tutaj żadnego zdemontowanego, ale pokażemy Wam, jak one wyglądają, bo mamy kilka takich zamontowanych w górach. Następny element składowy tej instalacji to są puszki. Gdzieś do takiej puszki typowo łączeniowej można stosować coś takiego, ale najbardziej sprawdzają się puszki takie jak mamy tutaj. Nie wiem, czy dobrze to widać tutaj. To są puszki polskiego producenta, firma się nazywa Pawbol. Tak samo jak tutaj te, o tutaj jest nazwa firmy. W ogóle to nie jest reklama, to nie jest w żaden sposób sponsorowane, ale ta firma produkuje wiele takich sprzętów elektrycznych, właśnie takich powiedzmy czarnych, które pasują do takiej loftowej instalacji, a są po prostu tanie.
To nie jest reklama, żeby nie było.
Tak samo to jest akurat, jeśli byście chcieli używać nie kinkietów, nie takich kinkietów jak mamy tutaj, tylko takich po prostu kanałówek, to wtedy wyszukujecie sobie czegoś takiego jako lampa kanałowa. Tak, są różne wersje. Taka najprostsza lampa kanałowa tej polskiej firmy kosztuje około 20 zł. Jeśli natomiast chodzi o kinkiety, my stosowaliśmy tutaj u nas, bo to też kilka razy o to pytaliście, różnych kinkietów, w zależności od tego, co nam pasowało. To jest bodajże też polska firma, ale już chyba z produkcją w Chinach, <laughs> więc nie wiem, na ile ona jest polska, ale to jest taki, firma się nazywa, kiedyś to się nazywało Polux, a teraz to już widzę,
Nie, Goldlux.
teraz to już się nazywa inaczej.
No, Goldlux albo Pollux, rzeczywiście.
Kiedyś się nazywało Polux, teraz się nazywa jakoś inaczej, no ale no nieistotne, akurat ten model to jest Boston. To jest typowo kinkiet, który jest też kinkietem zewnętrznym, tak? On jest cały hermetyczny, on jest już w tej klasie bodajże IP, tak, IP44, czyli możecie go stosować na zewnątrz i my jako kinkiety zewnętrzne wszędzie stosowaliśmy, bo to też pytaliście o to kilka razy, wszędzie stosowaliśmy ten kinkiet, po prostu nam się podobał. Cenowo, cena takiego kinkietu, przepraszam, około 50 zł. To jest cała obudowa jest aluminiowa i tutaj wchodzą dwie zwykłe żarówki, to ta żarówka się nazywa, zawsze zapominam, to jest GU10, czyli taka zwykłe, najzwyklejsze żarówki takie halogenowe, dwie sztuki do takiego kinkietu wchodzą. Powiem Wam, mamy tych kinkietów sporo, jesteśmy zadowoleni, nawet po kilku latach nadal wyglądają dobrze. Używaliśmy też w piwnicy, nie mogliśmy akurat gdzieś tego dostać, używaliśmy takich kinkietów, to jest kinkiet z Ikei. Tutaj macie nazwę, jakby ktoś chciał to kupować w Ikei. Choć moja opinia jest taka, to jest już typowo kinkiet wewnętrzny, on nie jest w żaden sposób zabezpieczony przed wodą, która tam może się dostać, więc to jest typowo kinkiet wewnętrzny. Cena jest tak naprawdę podobna, forma jest dość podobna, to jest akurat prosta tuba, tu akurat jest jakby zlane z obudową. No pewnie wizualnie zależy od tego, co się komu bardziej podoba, ale ten kinkiet tego typu to już jest typowo kinkiet wewnętrzny, czyli na zewnątrz on się nie nadaje. Pokażemy Wam trzeci rodzaj kinkietu, który używamy na klatce schodowej.
I tutaj to rozwiązanie polecamy w miejscach, gdzie nie chcecie montować dodatkowego czujnika ruchu. To jest taki kinkiet, to jest akurat jakościowo on jest dużo gorszy, bo to już jest plastikowe, więc no, niestety nie aluminium już, tylko plastik, ale ma wbudowany czujnik ruchu. Ceny tych kinkietów są już dużo wyższe, bo wahają się od 100 do 300 zł. Ten konkretnie kupiliśmy bodajże za 120 czy 130 zł. To też nie jest żadna reklama, to też jest IP44, więc też można go zastosować na zewnątrz. I ten czujnik ruchu, my akurat mamy go w środku na klatce schodowej, ale jesteśmy bardzo z tego zadowoleni. To rozwiązanie super nam się sprawdza. One tutaj mają takie regulacje, gdzie można regulować śrubokrętem takim małym zarówno czas świecenia, jak i poziom jasności, przy której taki kinkiet ma się zaświecić. I też powiem Wam, jesteśmy zadowoleni z tego. Fajne rozwiązanie, wbudowany czujnik ruchu w kinkiet, sprawdza nam się to. Ok, to przejdziemy teraz do następnych elementów instalacji. Wiecie co, duży plus właśnie przy takich starych instalacjach jest taki, że oprócz takich elementów jakby współczesnych, jeśli macie jakieś fajne elementy ze starej instalacji, to spokojnie możecie je zastosować o tyle, o ile są sprawne i się nadają. My na przykład mamy tutaj, tam w garażu zamontowaliśmy taki stary przełącznik i tutaj mamy taki stary przełącznik olejowy. I też zamierzamy go zamontować już typowo jako taki element dekoracyjny, jako taką ciekawostkę. Poza tym mamy tu na przykład taką starą lampę, która też jest, ma chyba ze 40 lat i jest z odzysku. Też bardzo nam się sprawdza tutaj. Różne takie stare elementy, zarówno właśnie te bakielitowe, jak i porządne stare lampy przy takiej instalacji wydaje mi się, że robią fajny efekt, także też się nadają. Na koniec pokażemy Wam tylko kilka ujęć jeszcze takiej instalacji i tych elementów, które mamy w górach, a nie możemy ich tutaj Wam pokazać, żebyście sobie mogli zobaczyć, co ewentualnie Wam się podoba. I większość tych takich podstawowych elementów jesteście w stanie kupić albo w sklepach, albo po prostu na Allegro, czy ewentualnie jak ktoś chce jakieś, powiedzmy, bardziej coś ściągnąć z Chin, to pewnie na AliExpressie czy na Amazonie. Jeśli chodzi o to, co my mogliśmy Wam dzisiaj pokazać, to już chyba jest na tyle. Dziękujemy Wam za oglądanie. Jeśli jeszcze nas nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie ten kanał, naciśnijcie dzwoneczek, dostaniecie powiadomienia o naszych następnych filmach. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia. Pa!